Cześć Wam wszystkim, lecimy dalej z tematem nagrywania filmików. Dzisiaj odcinek piersiowy kręgosłupa, w bardzo dużej mierze do osób, które dużo siedzą, właśnie też a propos rowerów, o które tam padło, e, prośba, żeby coś pokazać na ten temat, więc odcinek piersiowy na temat tego też teraz właśnie się przyda na pewno rowerzystom. Pamiętajcie na tych rowerach też, żebyście podstawową rzeczą dopasowali odpowiednio sobie rower. W sklepach serwisowych czy takich profesjonalnych rowerowych na pewno dopasują Wam Wasz rower, czyli wysokość siodełka, odległość kierownicy, żebyście w miarę mieli wtedy przyjętą tą prawidłową pozycję do jazdy na rowerze. Ok, lecimy sobie z odcinkiem piersiowym i na początek mobilizacja tego odcinka piersiowego. Możecie użyć sobie wałka, rury P C V, ręcznika jakiegoś zwiniętego, wałka do ciasta, butelka Coca-Coli dwulitrowa na przykład też bardzo dobrze się do tego sprawdzi, więc macie możliwości sporo do tego, żeby pomobilizować sobie ten odcinek piersiowy. No i pierwsze tradycyjne ćwiczenie, myślę, że dużo osób widziało i zna. Jest to mobilizacja w leżeniu na plecach. Wałek trzymamy sobie pod odcinkiem piersiowym kręgosłupa i teraz tradycyjnie ręce możemy zmienić splotane, skrzyżowane na klatce piersiowej. Mobilizujemy sobie rolowaniem troszeczkę w dół i w górę sobie jeździmy na zmianę. Próbujemy sobie porolować troszeczkę odcinek piersiowy. Niektórzy trzymają ręce sobie za głową, też tak samo możemy sobie troszeczkę porolować, pojeździć. Pamiętajcie o tym, żeby w miarę trzymać troszeczkę też podwiniętą miednicę, żeby nie za mocno eksploatować tego dolnego odcinka, więc troszeczkę podwińcie miednicę sobie i porolujcie. Na pewno też e, poczujecie o wiele większą ulgę. Do tego też e, możemy sobie e, pomanipulować nawet troszeczkę czasami ten odcinek, czyli usłyszeć charakterystyczny trzask. Nie bójcie się, to jest tylko gaz, który wydobywa się między stawami i wtedy on się uwalnia i usłyszycie takie typowo trzaśnięcie. To nie jest żadne łamanie. W palcach też możecie niektórzy sobie sprawdzić, że faktycznie też weźmiecie sobie jakiś tam palec, przekręcicie i usłyszycie też charakterystyczny trzask, tak więc tego się nie bójcie. I teraz to możemy wykonać sobie w ten sposób, że rączki trzymamy sobie za głową i teraz bierzemy sobie wdech i przy wydechu próbujemy odchylić się do tyłu. To samo, leciutko miednica podwinięta pod siebie, znowu wdech, wydech i szukamy sobie na całej długości odcinka piersiowego wdech, wydech.
Próbujemy sobie poszukać yy, gdzieś może tego charakterystycznego trzasku. Również możecie to sobie jeszcze bardziej yy, jakby udoskonalić w ten sposób, że możecie na przykład ręce trzymać sobie za głową taką strzałę i próbować delikatnie również jeszcze podnosić miednicę do góry. Wtedy będziecie czuli jeszcze większe napięcie, jeszcze większe takie naciągnięcie tego wszystkiego. Może wtedy gdzieś Wam na przykład pójdzie i usłyszycie jakiś charakterystyczny trzask w którymś segmencie, czy w tym górnym bardziej, czy gdzieś troszeczkę w dolnym. Możecie sobie tu popróbować, porolować troszeczkę. Pamiętajcie, ostatni odcinek piersiowy mniej więcej jest na wysokości ostatniego żebra, więc jak macie ostatnie żeberko, przejdziecie sobie po żeberku, to w tym miejscu mniej więcej macie ostatni odcinek piersiowy kręgosłupa i mniej więcej to przejście, e, ogólnie przejście piersiowo-lędźwiowe jest troszeczkę większe niż te T H dwanaście jeden, ale ogólnie rzecz biorąc w tym miejscu często dochodzi do zablokowań i tutaj często właśnie też warto sobie próbować odblokować ten odcinek kręgosłupa. Niektórzy również też wałek układają sobie wzdłuż, tak? I wtedy też możemy troszeczkę sobie poodchylać ramiona na boki, wtedy poczujemy, jak tutaj obręb klatki piersiowej nam się bardzo fajnie rozciąga. Też podtrzymajcie troszeczkę miednicę podkuloną, nie? I to samo porozciągajcie troszeczkę, puśćcie luźno sobie swobodnie, niech trochę się ta klatka piersiowa porozciąga. To również będzie dobre do e, bólów na przykład w obrębie barku. Ok, mamy to z wałeczkiem, więc teraz e, przechodzimy sobie do leżenia na brzuchu. I teraz na brzuchu pierwszą rzeczą, mniej więcej pewnie jak widzieliście czasami u niemowlaków, możecie sobie e, zaobserwować, że one podnoszą głowę i my to samo będziemy próbować robić, tyle że trzymamy w miarę pośladki napięte i próbujemy sobie podnosić bardziej tym odcinkiem piersiowym kręgosłupa niż samą głową. Głowa, żeby była taka w miarę luźna, żeby mógł sobie popatrzeć na lewo, prawo, do góry, w dół, do przodu, do tyłu. Tak właśnie też dzieci po to robią, żeby mogły tę głową tak naprawdę obracać, żeby mogły sobie poglądać, co się dzieje, bo to po to one podnoszą tą głowę i ten odcinek, te prostowniki mocno napinają, że właśnie można było poglądać, co tam się dzieje. Więc my też skupiamy się na tym, żeby czuć bardziej odcinek piersiowy, a nie tą szyję czy ten kark. Nie? Więc ta szyja ma być w miarę luźna. Tu trzymamy prostownikami w odcinku piersiowym i mocno w miarę pośladki spięte i brzuch też, żeby nie przeginać nadmiernie tego odcinka lędźwiowego. Jeżeli ktoś chce, może jeszcze mocniej podejść sobie na ręce, wyprostować. Ręce też wtedy są bardziej luźne, tylko głowa tak samo, tylko trzymam sobie odcinek piersiowy kręgosłupa. To już zawsze do wyboru, zobaczycie, jak będziecie sobie się czuli w tych pozycjach.
Ok, pamiętajcie tylko o tym, żeby właśnie pośladki w miarę były napięte i ten brzuch tak samo, żeby to czuć w odcinku piersiowym kręgosłupa. Dobra, nie? Przejdziemy sobie jeszcze do leżenia bokiem i tu tak samo nogę zakładamy sobie za kolano, trzymamy rączką i teraz próbujemy też bardziej odcinkiem piersiowym kręgosłupa, nie ręką i wyłamywaniem barku, tylko bardziej odcinkiem piersiowym. Tu próbuję odchylić się i w tą i przeciwną stronę. Możecie albo zostać w tej pozycji i po prostu trzymać, albo również możecie e, próbować sobie odchylić, wrócić, odchylić, wrócić z powrotem. Nie? Ok, jak mamy to, przechodzimy sobie do klęku. Teraz w klęku przyda Wam się krzesełko. Też musicie dopasować sobie odpowiednią wysokość, zobaczyć, czy jest niżej, wyżej troszeczkę. Zaraz będziecie sobie sami to wypróbujecie. Najbardziej musicie czuć ciągnięcie tu właśnie w okolicy klatki piersiowej, troszeczkę mięśnia najszerszego grzbietu, właśnie odcinka piersiowego. I to próbujemy sobie wykonać w ten sposób, że łokcie układamy sobie na, na krzesełku i teraz pupą próbujemy delikatnie wycofywać się do tyłu w ten sposób, żebyście właśnie czuli rozciąganie w okolicy yy, najszerszego grzbietu właśnie, czy tu boku całego klatki piersiowej, czy odcinka piersiowego. I to samo możecie sobie robić tutaj wdech i przy wydechu pogłębiać troszeczkę sobie właśnie tak klatką w dół, żeby troszeczkę się rozszerzać. Też możecie usłyszeć tutaj takie manipulacje, czyli trzask na przykład w odcinku piersiowym kręgosłupa. Ok. Przechodzimy sobie do siadu jeszcze, bo na krzesełku możemy jeszcze sobie zrobić w siadzie. I teraz jedną podstawową rzeczą, jaką możemy sobie zrobić w siadzie, to trzymamy nóżki ustabilizowane i jedną rączką na początku sobie trzymamy prawą pod prawym pod, pod krzesełkiem. Lewą ręką chwytamy za oparcie, będziemy rotować sobie się tu w prawą stronę teraz, więc trzymamy, próbujemy sobie skręcić się w prawo, potem to samo w lewo, czyli łapię najpierw, jak już trzymam, puszczam rękę i próbuję się skręcić w przeciwną stronę. To samo tu, prawą chwytam, lewą puszczam, powolutku się skręcam. Jak chcemy sobie z... bardziej popracować na przykład nad lewą stroną, bo jest tutaj nasz jakiś problem, możemy coś pod pupę sobie włożyć, pod prawy pośladek i wtedy Łapiemy sobie lewą ręką za oparcie, próbujemy się skręcić w przeciwną stronę. Poczujecie może rozciągnięcie właśnie tutaj tej lewej strony bardziej i odcinka piersiowego. E, więc to możecie sobie wykonać. Pamiętajcie, żeby te pozycje w miarę były wyprostowane, żebyście nie byli tacy pokrzywieni, tylko w miarę stabilna e, pozycja. No i ostatnią rzeczą, e, próbujemy sobie pootwierać też troszeczkę żebra. To możecie sobie wykonać e, e, siadzie na krzesełku i pamiętajcie tylko to, żeby coś podłożyć sobie pod pachę e, w ten sposób i pamiętajcie, jak mobilizujemy sobie najpierw tą lewą stronę, więc nasadą dłoni zahaczamy się o żeberko, tak? Mniej więcej możecie poszukać, no musicie, musielibyście poszukać sobie na kilku wysokościach żeber, gdzie może najbardziej byście to czuli, gdzie to ciągnięcie. Próbujemy sobie zahaczyć o żeberko, troszeczkę zepchnąć w dół, przeciwną ręką tutaj zatrzymuję, ciągnę w dół, a tu ręką idę w przeciwną stronę też do dołu. I luźno sobie zwieszam się, trzymam sobie luźno, tak jest. I znowu wracam, znowu szukam sobie żeberka, zahaczam, w dół ściągam i przeciwną ręką idę do dołu. I to możecie sobie właśnie wykonać, jak też macie problem właśnie z oddechem, czy z żebrami na przykład tutaj, to możecie również to sobie na krzesełku takim wykonać. Ok, dobra. Myślę, że tyle. Krótki filmik na właśnie te wszystkie dolegliwości piersiowe. Macie pytania, piszcie, będę odpowiadał Wam w najbliższym czasie. Dzięki wielkie, do zobaczenia.